Serdecznie witam. Dzisiaj spotykamy się z Pawłem Szydłowskim i porozmawiamy, jak zwykle, Paweł miewa wykłady na temat historii. Witam Cię serdecznie.
No cześć, cześć.
Może zacznijmy od takich kwestii najstarszych chronologicznie, mianowicie jakbyś tak ocenił na podstawie swojej wiedzy, kiedy najwcześniej możemy datować Słowian? Jak byś to ocenił?
Ale <laughs> Słowian, widzisz, się mówi, że o, Słowianie, Słowianie przybyli.
Tak.
Słowianie to jest nazwa związana ze zwycięstwami naszego ludu, który zamieszkiwał Słowiańszczyzna.
Mhm.
Tylko że to nie byli Słowianie, bo ta nazwa powstała dopiero po pierwszych zwycięstwach Słowian nad Rzymem, a ukształtowała się dopiero po tym, jak Słowianie pokonali Rzym. Bo Ostrogoci, którzy zajęli Rzym, pierw było tak, że bo tam było 12 plemion lechickich i to podstawą byli Wandalowie od naszej rzeki Wandy, Wandali w sumie, Wisły, i Goci od Gutalu po łacinie, a w starosłowiańskim to był Gotal.
Tak. Tak.